Do dołożenia zostało nam kilka ostatnich desek. Deski zakończamy listwą wykańczającą, wciskaną od góry. Zakładamy czapki. Jedna czapka, druga czapka. I ogrodzenie mamy gotowe. Chciałem powiedzieć, że zadziwia mnie to, jaką piękną przestrzeń tu tworzymy. Aczkolwiek jestem pewny naszych umiejętności i wiem, że robimy bardzo dobrą robotę. Miałem wam pokazać, jak uzbrajam tą skrzynkę, aczkolwiek umieściłem tylko do niej bezpieczniki i sterownik. Kabli jeszcze nie mamy wprowadzonych do skrzynki, więc ten etap jeszcze wam pokażę. W tym ogrodzie czeka nas jeszcze ściółkowanie rabat, przepuszczenie kabli, zapalikowanie drzew, położenie sztucznej trawy i umycie wszystkiego. Będziemy musieli tutaj postawić jacuzzi oraz zadaszenie tarasu. Będzie pięknie, więc do zobaczenia.